Spójrzcie, jestem u kuleczki. Ona będzie tu na sto procent. Wiem to, bo jest piękna pogoda, jest spokój. I kuleczka gdzieś tutaj będzie. Przyjechałem tu o innej godzinie niż zwykle, więc może nie być w tym miejscu co zawsze, ale gdzieś tu będzie na pewno. Kuleczka! Kuleczka! <clears throat> O, idzie. Kuleczka! Kuleczka idzie. A ja nic do jedzenia nie mam, bo wszystko dałem tamtej kotce, no ładnie. A żarłok już idzie. Ciekawe, co se myśli, mówi. Nie masz zegarka? Co kuleczka sobie myśli? <laughs> Kochana kuleczka moja. <laughs> Mój kłębuszek piękny. Kłębuszku. Kłębuszku. <laughs> O telefonik się ociera, o wszystko. Mała kuleczka. Ale jest gorąco. Jadę do misia i przyjadę do kuleczki. Poczekaj na mnie. Dobrze? Czekaj tu na mnie, ja zaraz przyjadę. No jedzonka nie mam. Pachnę tylko jak jedzonko, ale nie mam. O, moje sznurówki.